Cześć wszystkim, witam serdecznie, dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem mamy następujące zadanko. Wyłów broń wędką. Jak zrobić zadanie? Zadanie jest generalnie proste, ale chcę wam szybko przekazać, o co chodzi, bo podejrzewam, że nowi gracze albo osoby, które właśnie dopiero ogarnęły ten sezon, mogą nie wiedzieć, o co zbytnio chodzi. Także jak zrobić to zadanko. Pierwsza rzecz, musimy znaleźć wędkę, która wygląda następująco, jest ona koloru szarego i mega często występuje, także musimy sobie ją znaleźć normalnie gdzieś tam e, na jakiejś miejscówce, obojętne gdzie. I jeśli mamy taką wędkę, to teraz musimy znaleźć sobie jakiś zbiornik wody, no w tym wypadku na przykład są jakieś rzeki, czy tam jeziorka tego typu, obojętne gdzie, ja tutaj pokażę na przykładzie właśnie rzeki tej. Co musimy zrobić? Musimy sobie podejść do takiej wody, no i po prostu wrzucić tą wędkę, zacząć łowić. I jak widzicie, trwa teraz taki efekt łowienia i dopóki spławik nam tutaj nie zacznie e, mieć brania, to trzeba chwilkę poczekać. Jak widzicie, branie jest, gdy ten spławik się ruszy. No i musimy sobie po prostu tak stać i łowić. Szansa na broń jest dosyć duża, dlatego szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że postoicie dosłownie dwie trzy minutki maksymalnie i będziecie mieli broń. Tutaj oczywiście nie jest określone, jaka ma być to broń, dlatego e, nawet jakaś szara M K, szary pistolet, jeśli zostanie złowiona, to już będziecie mieli zadanie za, zaliczone. No ja mam nadzieję też oczywiście, że takimi filmikami wam tam pomogę w jakiś sposób. Jeśli wam pomogłem, to oczywiście zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę oraz użycia mego kodu twórcy. Jak widzicie, dosłownie postaliśmy tutaj może minutę czy trzydzieści sekund i złowiłem strzelbę taktyczną i quest jest zaliczony. Także jak widzicie, zadanie bardzo proste. Jeśli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie, a ja postaram się wam pomóc. No i co, ja dziękuję za uwagę, to było na tyle. Niedługo pojawi się kolejny filmik z wyzwań. Także trzymajcie się, to było na tyle. Siema!